Cześć, z tej strony Aga. Dogrywam tutaj początek, żebyście w ogóle wiedzieli, co dzisiaj będziemy robić. Ano, będziemy robić takie oto pudełeczko za pomocą tablicy do robienia Exploding Boxa z Actiona. I zobaczcie, ściągamy sobie wieczko. Ja tutaj mam akurat napis ważne chwile. Mamy takie oto pudełeczko. I ja już jakby teraz pokażę Wam tylko schemat, jak zrobić to pudełko. Natomiast ozdobiłam sobie wieczko osobno, po prostu z papieru powycinałam tutaj motylki, które podniosłam, dokleiłam dwa kwiatki i dorobiłam sobie z papieru, który też mi został, taki oto, słuchajcie, mikroalbumik, ponieważ on najprawdopodobniej trafi do... O, właśnie widzę, że go przykleiłam do góry nogami. Zaraz będę musiała coś pokombinować. Do babci, która oczekuje drugiej wnuczki, no to prawdopodobnie dorobię tutaj drugi i będzie dla jednej wnuczki i dla drugiej wnuczki. Także taki jest mój pomysł na to pudełko, ale oczywiście można tu włożyć słodycze, można tu włożyć piękną biżuterię, także myślę, że Wy znajdziecie 1001 zastosowań na niego. Zapraszam Was na tutorial. Cześć i czołem. Pytanie dnia dzisiejszego brzmi, kto z Was kupił sobie tablicę do bigowania z Action i jej nie używa? Proszę łapkę w górę pod filmem. Spoko, nie jesteście sami, ale dzisiaj sobie wymyśliłam, że zrobimy sobie takie małe pudełeczko na przydaśki albo na mini album, bo wiecie, że ja wszędzie wepchnę mini album z użyciem tej oto tablicy. I co Wam będzie potrzebne? Takie oto spinacze albo inne chwytacze, ale to pokażę Wam w którym momencie, tak żeby po prostu coś przytrzymać. Tablica. Patrzę, gdzie mam kość. Gdzieś była, ale się zmyła. No dobrze, musimy to jakoś przeżyć. I słuchajcie, do zrobienia samego pudełka będzie Wam potrzebne no niecałe dwa papiery, więc ja wiem już, do kogo ono trafi. Mam tutaj takiego miłośnika motylków, więc będą to motylki. Jak widzicie, ja po swojej, no, ośmielam się pisać, więc będziemy działać dzisiaj na wieczku, na wielkości M, które powinno nam dać pudełko w okolicach 3 cali. No i da, bo wiecie, ja już sobie to wcześniej zrobiłam. Więc zaczynamy od tego, że robimy wieczko wielkości M i do tego będziecie potrzebować papier o wielkości 5 1/2 cala na 5 1/2 cala. No to jedziemy. Wiecie, jak się tablicy używa. Robimy skor z góry na dół i tutaj po przekątnej do tego skora. I tak w kółko.
Papier, gdyby ktoś się tutaj zastanawiał, to też jest jakaś stara kolekcja akcjonowa. One mają bardzo dobrą gramaturę. Zawsze muszę się skoncentrować, jak się to słowo nazywa. Gramaturę do tego, żeby właśnie zaginać papier. Raczej nie pękają, trzeba się naprawdę postarać, żeby pękły, a jak już bigujecie, to nie powinny. I teraz sobie sklejamy. Sklejamy sobie najpierw środek tutaj tych. Po prostu robimy tak wieczko, jak się normalnie na tej tablicy do bigowania je robi, tak? I to jest moment, w którym ja sobie chciałabym to jednak chwilę ścisnąć. Pewnie też wiecie, że no można byłoby to taśmą klejącą skleić, owszem, ale ja lubię rzeczy, żeby, wiecie, były porządne i trzymały się do końca świata jeden dzień dłużej. No ja tak po prostu mam. Mam nadzieję, że to będzie szybki projekt.
I niech to sobie tutaj, słuchajcie, tak podeschnie. Teraz z kolei będziemy potrzebować wykonać dokładnie tę samą operację, ale na papierze, który nie będzie miał 5,5 cala, tylko będzie ciut mniejszy, 5 1/4 cala. I takich pudełek będziemy potrzebować tych wieczek dwa. Ja już tutaj na dużej gilotynie docięłam sobie na 5 1/4 cala na wysokość papier. I kontynuujemy zabawę dokładnie tak samo. Bigujemy jak nasze wieczko. Bigujemy dwie szufladki, bo tak naprawdę to będą nasze szufladki. Słuchajcie, moje trzy, że tak powiem, wieczka sobie schną. To już oficjalne, że tak powiem, wieczko, to większe, już jest wyschnięte. No więc teraz muszę pozaginać tylko te rogi i je tutaj dokleić. To samo zrobię z pozostałymi. Jak widzicie, tutaj to będą moje szufladki i chciałabym, żeby one miały te ładne motylki tutaj od środka. Słuchajcie, pudełeczka mam już zrobione, one się teraz tutaj lekko podsuszają. Potrzebuję wziąć sobie kawałek tutaj tego motylkowego papieru, który mi został. Patrzę tylko, bo ten papier ma tutaj skazę. Nie wiem, czy to widać. No, w Actionie to się zdarza i w obu arkuszach tak niestety miałam. Więc biorę sobie ten, w którym tego przynajmniej na pierwszy rzut ja nie widzę. Aczkolwiek czekajcie, bo ja sobie tutaj policzyłam, że potrzebowałabym na wysokość jakieś 3 cale. Czy tu będą 3 cale?
A tu nawet będzie więcej, czyli mogę nawet ten papier sobie wziąć. Dobra, i słuchajcie, o co chodzi. Będziemy robić taki parawanik, do którego wkleimy sobie te oto dwa pudełeczka i ono nam się tak pięknie otworzy. Więc ten długi arkusz potrzebujemy obciąć 12 cali na 3 cale. I teraz słuchajcie, robiliśmy wcześniej wieczko. Odwracamy naszą tablicę na drugą stronę. Bierzemy tutaj wielkość M. Tu przypominam, że mamy szerokość papieru. Powinno być 12 cali, ale wiecie, jak to z papierami, zwłaszcza akcjonowymi jest. Zobaczymy, jak wyjdzie. I po tym długim boku, ono jest na wysokość na 3 cale. I po tym długim boku, tutaj na wysokości M, ja już sobie też sprawdziłam, to są też 3 cale. Bigujemy sobie. I oczywiście, gdybyśmy używali tablicy do bigowania, no to bigowalibyśmy na 3, na 6 i na 9, ale tutaj takiej opcji nie mam, a nie chciałam już dodatkowego sprzętu wyciągać, więc jeżeli ktoś ma tą tablicę, to po prostu zaginamy i przesuwamy papier i to tyle. Teraz ten papier musimy sobie powyginać. Ja tutaj mam nożyk od Asi. No i teraz tak, tutaj wkleję sobie pierwsze pudełeczko przy podstawie i następne wkleję sobie ciut wyżej. Widziałam to mniejsze. Widziałam takie pudełka też chyba na 4 czy na ileś rozwiązań. Też myślę, że jest to całkiem spoko pomysł. Ja chyba ten patent, żeby tak wklejać te pudełka, widziałam u Bonny z Live Love Scrap. Zostawię Wam linka do niej. I patrzę, że właśnie tutaj to pudełko powinno mi się idealnie zmieścić. No ponieważ ten papier jest niestety, zobaczcie, ciut mniejszy, on nie jest idealną dwunastką. No to ten pierwszy tutaj wychodzi mi tak trochę na styk, a tutaj jakby ono wychodziło, no tutaj ma trochę minimalnie więcej miejsca. No nie, dobra, patrzę, żeby motylki leciały mi do góry. Jeszcze się zastanawiam, czy chcę tutaj, żeby te... Mi się bardzo podobają te wykończenia w ten sposób zamkniętego tego pudełka, więc mogę je wkleić w ten sposób, żeby to było widoczne, albo mogę wkleić w ten sposób, żeby tego nie było widać. Ja chyba sobie zrobię tak, poza tym też dlatego, że tutaj wtedy mam lepszą powierzchnię do klejenia, nie mam tych takich górek i dolinek, delikatnie mówiąc. Jakby nie było z jednej strony, to będę mieć. Zaraz zobaczycie dlaczego.
Bo przykładam sobie to pudełko tu i przyklejam je do jednej ścianki i za chwilę będę je też przyklejać do drugiej ścianki. Teraz przykleję sobie do tej. No więc jakby nie było, nie uniknę tego, żeby z jednej strony mieć te tutaj górki i doliny. Oczywiście to pudełko można w zupełnie inny sposób wklejać. Można je sklejać, żeby te rogi były do środka. Można je sklejać bez tych rogów, no ale ja chciałam użyć tej tablicy i nie chciałam też kombinować aż za dużo. A drugie pudełko wklejam tak jakby od góry, ale chciałabym sobie tak, wiecie, z milimetr zostawić, żeby to nie było tak, wiecie, całkiem, całkiem na samej górze, tak dosłownie milimetr od góry bym sobie zostawiła. I biorę to pudełko. Pamiętajcie, że jedno jest wieczkiem, u mnie akurat jest spoko, bo ono ma inny kolor. To jest moje wieczko, więc je od razu odkładam. No i zobaczcie, tak naprawdę pudełko mamy już gotowe. Mamy pudełko w motylki z wieczkiem i w momencie, w którym ściągamy sobie wieczko, mamy takie oto pudełko. I teraz tak, tu można na przykład jakieś czekoladki włożyć, a tu można mini album albo harmonikowy. A tak naprawdę zostało mi jeszcze tyle papieru z dwóch arkuszy, więc spokojnie tutaj, o, na przykład z tego kawałka można by było taką harmonikę zrobić. Albo z papieru 30 na 30, trzeba byłoby go minimalnie obciąć, dlatego że środek tutaj powinien mieć Troszkę mniej niż 3 cale, a wiemy, że jak na 4 podzielimy, no to akurat wyjdzie 3 cale idealnie, więc ja bym tak po 1/4 cala z papieru 30 na 30 obcięła, żeby go potem poskładać, wiecie, w tą taką emeczkę. I albumik, niespodzianka, gotowy.